Oszukujemy się po to, aby chronić się przed trudnymi emocjami. Jak to robimy i dlaczego warto być szczerym wobec siebie? Oto pierwszy odcinek mojego wideobloga. Zdecydowałem się na prowadzenie wideobloga. Teraz będę mógł ubierać ważne dla mnie treści w zupełnie nowe szaty. Krajobrazy, kolory, muzyka. W połączeniu z obrazem i dźwiękiem chcę tworzyć coś, co trafi do twojej głowy i serca lepiej niż sam tekst. Oczywiście bez pomocy Marysi, mojej ulubionej kamerzystki, a przy tym mojej żony, żaden film by nie powstał. Nasze pierwsze kroki z tym wideoblogiem stawialiśmy podczas naszej tygodniowej wycieczki na Maltę. To widoki właśnie z tej wyspy możesz podziwiać na poniższych filmach. Jaka jest idea tego wideobloga? O czym będą moje filmy? Więcej o tym w krótkim wideo wstępie, który możesz obejrzeć jako rozgrzewkę przed pierwszym odcinkiem, który znajdziesz niżej w tym wpisie, co przed sobą ukrywamy. A tutaj pierwszy odcinek, w którym mówię o psychologii oszukiwania samego siebie i o tym, dlaczego warto być ze sobą szczerym. Po obejrzeniu zastanów się, co ty sam przed sobą ukrywasz. Zastanów się, co w głębi serca wiesz na swój własny temat, ale z jakichś powodów wmawiasz sobie, że jest inaczej. Daj znać w komentarzach, jak ci się podobają pierwsze filmy. Jeśli masz jakieś pomysły na kolejne odcinki, daj znać, jestem otwarty na wszelkie inspiracje. Miłego dnia.